Tak, jest ze mną kapitan Śląska, Sebastian Mila. Sebek, zacznę od pytania takiego może nie o meczu. Czy ty jesteś przesądny?
Nie, raczej nie.
Pytam dlatego, że tak, dzisiaj piątek, trzynaste spotkanie z Olesem Lenczykiem, trzynaste bez porażki, a zatem ta trzynastka może być szczęśliwa, a z drugiej strony to, co w ostatnich minutach się działo, te dwa słupki, przypominało mi końcówkę meczu z Cracovią, kiedy też wam uciekły w dwa punkty.
Tak, rzeczywiście dzisiaj mogliśmy to spotkanie wygrać. W końcówce meczu mieliśmy dogodne sytuacje. Aczkolwiek też musimy być świadomi tego, że goniliśmy ten wynik. Przegrywaliśmy dwa jeden. Nie na byle jakim stadionie, tylko na stadionie Mistrza Polski. Gratulacje dla chłopaków, zrobili dzisiaj świetną robotę. Tego nie jest w stanie nauczyć żaden trener. Tej motywacji, którą pokazaliśmy w, drugim, w drugiej połowie, gdzie trzymaliśmy się razem.
To skąd ta motywacja, skoro nie jest w stanie nauczyć was tego nawet trener Lenczyk tak zaryzykuje?
W szatni, w szatni. Budujemy ją w szatni. Budujemy atmosferę, budujemy właśnie tą więź w szatni.
To powiem jeszcze, powiem jeszcze o tym, jak ty budujesz atmosferę, czego widzowie nie widzieli. E, piłkarze niektórzy już zeszli z boiska wcześniej, podziękowawszy części kibicom, ty, ty, ty podbiegłeś prawie pół boiska i poprosiłeś ich dość energicznie, aby wrócili. Kibice wam też dziękowali, czyli tak, remis w Poznaniu to może być wynik zadowalający.
Myślę, że tak, dlatego e, podziękowaliśmy naszym kibicom, bo licznie się dzisiaj tutaj stawili. Naprawdę stworzyli nam fajne widowisko. Dlatego poszliśmy do nich podziękować, aczkolwiek jesteśmy zmęczeni bardzo i nie dziwię się chłopakom, że chcieli szybko zejść już odpocząć w szatni, więc normalna sprawa.
Może ku zaskoczeniu Śląska, ale tutaj także niektórzy kibice Lecha bili ci brawo, jak szliśmy do wywiadu. Chociaż podejrzewam taką trochę interesowność, bo chcieli wytargować koszulkę Śląska od ciebie.
No tak, rzeczywiście kibice Lecha, kibice bili brawo, aczkolwiek nie dałbym kibicowi Lecha niestety tej koszulki, bo na tą koszulkę to trzeba zasłużyć.
Dziękuję ci bardzo. To tyle.